Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale Alternatywna Wiedźma, gdzie opowiadam Wam o różnych, przeróżnych książkach. I dzisiaj przychodzę do Was z książką, e, która na rynku wydawniczym teraz obecnym, aktualnym naszym mm, polskim, powiedziałabym, że powinna zająć pewne miejsce, pewne wysokie miejsce. E, a dlaczego? To już za chwilę. Tym razem jest to książka przewodnik, ale nie taki typowy. E, właściwie to jest książka w formie przewodnika. Ma te elementy, e, które powinien zawierać przewodnik, ale nie jest to taki standard. Jest to książka, którą dostałam w ramach współpracy reklamowej, barterowej od wydawnictwa Illuminatio, za co bardzo dziękuję. Jest to jedna z nowości. Tak, dobrze widzicie, to jest ta z tą piękną okładką. E, Magija Thelemy, przewodnik po praktykach Aleistera Crowleya. I ja osobiście muszę tę opowieść o tej książce zacząć od tego, że dla mnie postać Aleistera jest wyjątkową postacią. Ja wiem! Ja wiem, jak, co o nim wiemy i co robił, jak się zachowywał, jaki był, ale też wiemy, co tworzył i ile wniósł do świata magii, świata okultyzmu. Dla mnie ta postać jest wyjątkowa i bardzo ją lubię, ponieważ to była jedna z pierwszych postaci właśnie tu z takich ścieżek magicznych, ezoterycznych, na którą ja zwróciłam uwagę, o której coś więcej się dowiedziałam, która na samym początku najczęściej mi się gdzieś e, przewijała e, jako taka główna podawana w świecie magicznym. Więc jak odezwało się do mnie wydawnictwo, czy chciałabym dla Was zrecenzować, przeczytać i zrecenzować e, przewodnik po praktykach właśnie Aleistera, no to nie mogłabym odmówić. E, dlaczego wcześniej powiedziałam, że ma elementy z przewodnika ta książka, ale to nie jest typowo przewodnik? Tutaj e, autorem tej książki jest Marco Visconti, e, który nauczał e, i naucza magii e, Crowleya e, już od wielu lat, wiele osób, e, który te praktyki e, crowleyowskie ma, powiedziałabym, w jednym palcu. I stworzył tekst, który nie jest kopią jeden do jednego tego, co już kiedyś Crowley napisał, co już stworzył. To nie jest po prostu przepisane z jego książek do tej książki, aczkolwiek jest poparte tamtą treścią, jest poparte jego tekstami.
Tu bardziej chodzi o to, że mamy te praktyki, takie główne jej elementy, rozpisane przez kogoś, kto, te, kto tego używa na co dzień i dodatkowo przekazuje tę wiedzę innym, więc tu jest ogromny plus. To rzeczywiście jest przewodnik, bo ta treść, autor przeprowadzają nas krok po kroku, każdym rozdziałem jako osobną lekcją przez to, co właśnie stworzył Aleister. I dodatkowo tu nie ma cukru, tu nie jest słodko i uroczo, tu nie ma zbędnych opisów, tu po prostu mamy czystą, powiedziałabym, praktykę opisaną w czysty, czytelny, myślę, że dla każdego sposób. Mamy dorzucone różne ciekawostki, mamy dość sporą e, bibliografię i tu nie są tylko teksty e, wujka Ala. Tu mamy takie właśnie lekcje, że każdy rozdział to jest dla nas osobny temat do e, pracy. E, powin- mamy też podany czas, w jakim powinniśmy to przepracować, w jakim czasie powinniśmy na tym się skupić i kiedy już e, zacząć widzieć jakieś e, skutki tego, co robimy. Mamy tu też ostrzeżenia od autora przed tym, że w pewnym momencie może dojść do takiej chwili, kiedy wydaje nam się, że wszystko, co do tej, do tej pory robiliśmy na tej ścieżce, mm, zaczyna nas nudzić, zaczyna nas zniechęcać, zaczyna nas wprowadzać w takie koło, że a po co to wszystko robiłem, trzeba już wyjść e, półkę wyżej, już tam działać na grubo. Nie, tu mamy wspomniane, że ścieżka magiczna, jakakolwiek by nie była, czy to jest magia thelemiczna, czy coś innego, w ezoteryce, w okultyzmie nie ma ścieżki na skróty. Jeśli chcesz coś osiągnąć, musisz robić to od podstaw dokładnie, sumiennie, rzetelnie, utrzymywać pewien rytm, którego nie będziesz zaburzał, żeby to nie było tak, że znajdziesz sobie w tej książce technikę, praktykę, rytuał, który ci się spodoba i zrobisz go raz na pół roku. Nie, my tu musimy utrzymywać rzeczywiście tempo. Autor też przypomina, na końcu właśnie, autor przypomina też o tym, e, Takie bym powiedziała, red flag na końcu jest zawarte. Na co uważać? Przede wszystkim, gdy rozmawiamy o tym, praktykujemy naszą ścieżkę z kimś jeszcze, na co uważać, jeśli szukamy informacji w internecie. Podaje też tu autor bardzo rzetelne źródła. To jest fajne, bo temat jest gruby, ciężki, ale mamy wszystkie te wskazówki dla tych, którzy mogliby się łatwo w jakiś sposób w tym wszystkim zagubić i zwrócić uwagę na te nieprawidłowe informacje, więc yy, okej. Teraz pozwolę sobie troszkę wspomnieć ze spisu treści. E, co my tu mamy? Ogólnie ta książka, bym powiedziała, rozwija się stopniowo, czyli na początku mamy te łatwiejsze, e, nudniejsze informacje podane, a potem już półka się, poziom się zawyża i jesteśmy coraz fajniej. E, moi drodzy, pierwsza część książki to bym powiedziała, że są takie fundamenty tego, jak robić, co robić, czego nie robić i jak nie robić, żeby nie zrobić kuku. E, mamy wszelkie korespondencje. Tu przypominam, że chodzi mi o właśnie telemę, magię telemiczną. To są korespondencje, e, takie zasady, co między czym i z czym się łączy, co do czego się odnosi. E, ten, kto już jest w temacie e, telemy, wie, że bardzo dużo jest tu połączeń e, z egipskimi klimatami, ale i nie tylko. I tu wszystko w tym jest zawarte. Co ciekawe, mamy tu takie tradycyjne, podstawowe, a zarazem najbardziej potrzebne praktyki właśnie ze ścieżki, którą stworzył Crowley, czyli na przykład mniejszy rytuał pentagramu, większy rytuał pentagramu, potem przechodzi to w rytuały e, heksagramu. To wszystko jest tu opisane w bardzo zrozumiały dla czytelnika sposób. I jeśli komukolwiek miałabym polecać książkę, która ma za zadanie przybliżyć tematykę tego, co tworzył Crowley, tego, jak wyglądały jego praktyki i jak ugryźć temat, żeby cokolwiek się dowiedzieć, ale książkę, która nie namawia siłowo, w której autor nie namawia nas siłowo do tego, tak, przejdź te, na, na tę ścieżkę, to jest jedyna doskonała, tu tego nie ma, i e, która nas zachęca do szukania informacji dalej, do zapoznania się z innymi dziełami, e, z innymi odnogami twórczości Crowleya, która właśnie też tu jest wspomniane o tym i autor się tego nie boi użyć, mimo że ceni sobie postać Aleistera, to jest tu wspomniane kilka słów o nim, co to był za przypadek i jaki Crowley był. Właśnie wam próbuję to, to znaleźć. Patrzcie, teraz nie, teraz nie mogę. Zaraz, to gdzieś tu musi być. To bym wam naświetliła, o co chodzi. O właśnie. Crowley był rasistą, seksistą, antysemitą, mizoginem. Miał wszystkie te cechy i był okropny, zwłaszcza jak na swoje czasy. Miał też bardzo liberalne i postępowe poglądy. Krótko mówiąc, był chodzącą sprzecznością jak większość geniuszy. I autor się nie bał tego w tej książce użyć. I ja to cenię, ja to doceniam. Mnie to bardzo cieszy, bo e, mimo że tak jak mówiłam, Crowley to jest jedna z takich bardziej znanych, e, niekoniecznie lubianych, ale przede wszystkim znaczących postaci e, w klimatach magicznych, to właśnie w tej książce nie jest ukrywane to, jaki był, mimo że był właśnie geniuszem, bo według na przykład mnie był geniuszem. I w mojej ocenie w tej skali od jeden do dziesięciu ta książka dostaje osiem punktów. Zostaje ze mną w mojej biblioteczce. Z tego miejsca chciałabym również serdecznie podziękować wydawnictwu za danie mi możliwości przeczytania, zrecenzowania dla Was tej książki. Jestem bardzo zadowolona, że <clears throat> taka książka wyszła, że teraz możemy ją wszyscy czytać. Jeżeli chcecie się zaznajomić na spokojnie, ale nie siłowo właśnie z twórczością Crowleya, to polecam Wam tę książkę.